Jak na początku nie przyłożymy się do prewencji, nie zadbamy o to, żeby się dobrze przygotować, zainwestować, no to później na reworki, naprawy, wycofania, opóźnienia jest dużo większy koszt niż jak na początku się przyłożymy, zainwestujemy. Ale to łatwiej powiedzieć niż zrobić, <laughs> bo to jest trochę tak, jak wiemy, że jest podniesiony poziom wody w rzece, ale nie wiemy, jak bardzo urośnie, więc nie wiemy, czy te wały trzeba bardzo wysokie zbudować, czy wystarczy niskie zbudować, żeby ta woda się nie wylała. I to jest cały dylemat, że po fakcie wiadomo, że o kurde, trzeba było wcześniej wyższe wały zbudować. I oczywiście do tego służą analizy, kalkulacje, analizy ryzyka, do czego zaraz wrócimy, żeby wiedzieć, <laughs> ile wydać jak najmniej, ale mimo wszystko, żeby później to się nie zemściło. I to jest cała sztuka balansowania między wydawaniem a zabezpieczaniem się. No i obserwujemy to chyba na wielu szczeblach, nie tylko technicznym, ale i zarówno w rodzinie, jak i na szczeblach państwowych, jak i międzynarodowych. EMC też jest powiązane niejako z bezpieczeństwem, w sensie bezpieczeństwo może wpływać na EMC, Signal Integrity, Power Integrity. No i dobra, <laughs> 10 przykazań, jak miało być po Bożemu. Tylko znowu, nie wyśmiewam, takie po prostu kulturowo wiemy, że 10 przykazań się dobrze sprawdza, więc tak, po pierwsze <laughs> dobrze znać prawo, bo nieznanie prawa nie zwalnia z obowiązku przestrzegania, co jest znowu trochę być może dziwne, <laughs> ale musimy zrozumieć, z czego to wynika. Czyli w Unii Europejskiej mamy dyrektywy unijne, które później transponowane są na przepisy krajowe. Takie dyrektywy wskazują na standardy, na normy, na pewne dobre praktyki, które jak zastosujemy, to generalnie można powiedzieć, że jesteśmy kryci. Ale czy nasze urządzenie będzie spełniało swoje funkcje, to nie jest powiedziane. W sensie te normy, standardy jest minimum. Kolejna rzecz to jest planowanie badań z wyprzedzeniem. Testy konstruktorskie należy wykonywać. Współpraca. Dobrze, jak mamy znane laboratorium, już tam byliśmy, pojechaliśmy, dlatego my szkolenie, znowu reklama Tomek, <laughs> praktyczne szkolenie przy laboratorium EMC w Poznaniu, na które serdecznie zapraszamy, żeby zobaczyć, jak to działa, żeby dobrze się przygotować do tych testów, bo trzeba przygotować nie tylko produkt, ale i okablowanie, trzeba wiedzieć kilka rzeczy. Wreszcie wykonać badania, Testy przeprowadzić, być może obliczenia do tego, bo czasem są takie pytania, a tu nie da się w Polsce zrobić takiego parametru zgodnie z normą, bo nie ma takiego sprzętu, nie ma laboratorium, a to trzeba by jechać do gdzieś tam za granicę, na to są koszty. Okej, natomiast również możemy wykorzystać ocenę zgodności mieszaną. Nie we wszystkich produktach, bo chyba że jest jednostka, na przykład jeśli jest nad nami jakaś jednostka akredytująca, czy certyfikująca, czy notyfikowana, to można tam pewne rzeczy również ustalić między nimi, między nami a tą jednostką trzecią. Natomiast wyliczenia, obliczenia, powiedzmy, że zmierzyliśmy natężenie pola zamiast mocy, czy da się to przeliczyć? No da się, nie? I teraz pytanie, jaki mamy margines, czy te niepewności, które tam mogą wyniknąć z trochę innej metody, czy to nadal jest dla nas akceptowalne? Dobrze jest na spokojnie wyciągnąć wnioski z takich testów EMC. Co znowu łatwiej powiedzieć niż zrobić, bo już nieraz wpadłem sam w taką pułapkę, że przyjechaliśmy na testy EMC z klientem, z jego produktem. No i zrobiliśmy to, co było planowane i był jeszcze czas i wpadliśmy w taką gonitwę, żeby jak najwięcej zrobić, jak najwięcej zmierzyć. I czasem to były takie strzały, kurde, później sobie człowiek myśli, to bez sensu, przecież to można było chwilę usiąść, zastanowić się i nie trzeba było tego robić, ale wstecz łatwiej. Dokumentacja, dokumentujemy to, czy to test planem, o którym dzisiaj też wspomnę, czy jakieś certyfikaty potrzebujemy, pieczątki, zależy gdzie chcemy to sprzedawać, bo być może trzeba instrukcję przetłumaczyć i tak dalej. I to jest taki punkt, gdzie jeszcze <laughs> większość to robi, ale później jest zdziwienie. Ale jak to? Jedną sztukę przebadaliśmy, a każda kolejna co? No właśnie weryfikacja, monitorowanie produkcji również należy do obszarów oceny zgodności. No i dobrze było te wnioski wyciągać, żeby poprawiać, ulepszać i żeby w następnych projektach ta wiedza była uwzględniana, co oczywiście wymaga wymiany wiedzy między działami, jakiegoś systemu gromadzenia. Ostatnio na targach Tech Day rozmawiałem z kilkoma kolegami z różnych firm, podeszli na stoisko i między innymi, ponieważ w wykładzie nawiązałem do tej wymiany wiedzy między działami, do gromadzenia w projektach, to podeszli i mówią, o Tomek, my tu już stosujemy to, tu tak fajnie, to się sprawdza mniej więcej. Kilka jest fajnych kierunków, które warto, myślę, rozwijać w przyszłości.
Bo to są różnego rodzaju rozwiązania. Czy to właśnie niektórzy po prostu dobre raporty, dbają, żeby były dobre raporty, dobrze opisane. Inni mogą jakąś Jirę wykorzystywać trochę z programowania, ale już słyszałem kilka opinii, że to się nie do końca sprawdza. Jakieś wiki są i tak dalej, więc te wnioski dobrze było wyciągać. Myślę, że niedługo programy typu Altium czy inne Mentor i tak dalej, że będą miały taką funkcję monitorowania, nawet już przewidywania tych błędów EMC, bo to idzie tak mocno. No i znowu emisja i odporność w badaniach EMC, emisja przewodzona, promieniowana, odporność przewodzona i promieniowana. Patrzymy na urządzenie jako na całość. Testy pewne musimy wykonać od zasilania, od interfejsów i od całości, od obudowy.